Witam Was bardzo serdecznie, to jest już mój chyba szósty poradnik, jak używać Frapsa. Tak. I wchodzimy sobie na pierwszą zakładkę General. Fraps wersja 3.0.1. Najprawdopodobniej link do pobrania będzie w opisie. Full wersja oczywiście. Tutaj Start Fraps Minize, czyli nagrywamy start, czyli te wszystkie pliki. Dobra, nieważne. Najważniejsze te wszystkie, czyli to jest monitor Aerodesktop, czyli że nagrywamy jakby tutaj mam te FPS-y i tu nagrywa nam cały monitor, czyli wszystko, co się dzieje na ekranie. I Fraps nagrywa gry, różne programy, na przykład wejdźmy sobie, nie wiem, w jakąś tam grę, wchodzimy na przykład w Minecrafta i nam nagrywa Minecraft. No i dobra, i teraz FPS. Tutaj naciskamy co F11, czyli powiększamy, na przykład mamy Minecrafta, to Minecraft jest taki jak tu, nie? Że tak, tak, tu, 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 tu. A teraz jak naciśniemy, kurde, jak naciśniemy F11, automatycznie, było co to się, co to ma być? Coś się zlagowało. Nie wiem, czy to było przerwa, czy nie. Dobra, no. To nic nie jest. Tak jest. O, movies. Tutaj mamy przycisk, którym chcemy start, znaczy zaczynać nagrywanie i kończyć nagrywanie. View, czyli tu wszystkie nasze filmiki, które są, które nagraliśmy. I screenshot, no to tutaj czym robimy screenshot, czym chcemy zrobić zdjęcie, inaczej. I tutaj wszystkie nasze screenshoty. Co ja tam jeszcze? I tutaj już różne te bajery wszystkie. No więc ja dziękuję wam za obejrzenie. Na razie i do zobaczenia. Cześć i czołem. Komentujcie, subskrybujcie.